Witam Was bardzo serdecznie, drodzy Państwo, ja jestem Konradowidz, a to jest kolejny odcinek z gry Contraband Police w trybie inspektora. Tak, drodzy Państwo, gramy sobie dzisiaj w trybie inspektora i będziemy kontynuować dalej naszą karierę, jaką zaczęliśmy ostatnio. Mam nadzieję też, że mnie będzie dobrze słychać. Trochę pozmieniałem tutaj ustawienia mikrofonu. Zobaczymy, co to wyjdzie. No zmieniłem, może będą trochę mniejsze przestery, a może i mnie wcale nie będzie słychać, bo bramka będzie szwankować. Zobaczymy, przekonamy się, a na razie kontynuujemy. No i przed nami kolejny wspaniały dzień w Akaristanie, kagastamscy szpiedzy, dzień szesnasty. Dostaliśmy jakąś nową karteczkę. Co się wydarzyło? Nasz wywiad donosi o tajnych agentach, którzy chcą przekroczyć granice Akaristanu. Dla bezpieczeństwa obywateli zabrania się wstępu do kraju osobom narodowości kagastamskiej poniżej trzydziestego szóstego roku życia. Kagastam, trzydziesty szósty rok życia. Pamiętamy. Kagastam, trzydziesty szósty rok życia. Witam serdecznie.
Atajcie towarzyszu komandiru!
Witamy pana. dwadzieścia dwa. Ja już powiem tyle, że pan nie wiedziesz, tak? A raczej kontrabandy to on przewozić nie będzie, bo to jest nastawiony na to, byśmy go odrzucili przez regulacje wjazdowe, Ajmantarijaki. Zgadza numerki rejestracyjne pięć siedem cztery. O! osiemset osiemdziesiąt. Zenit. To jest Zenit? Nie jakiś inny? Ja już dawno tak się nie zagłębiałem. Zenit. No znowuż menadżer zadań. Wygląda w sumie na tego, nie? Czy nie? Nie, to chyba nie jest ten, nie? To jest ten.
To jest mikros. No właśnie. Typ pojazdu też jest zły. Bagaż sześć, detergenty dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, detergenty dwa. Tu pan bagaż masz, okej. Numer paszportu. Też się nie zgadza, nie, nie chcę tego używać. Ja już tu widzę, że się numer paszportu nie zgadza. Data ważności też się nie zgadza. Imię i nazwisko akurat się zgadzało. Zdjęcie się zgadza, list przewozowy też, waga też, pieczątka. Jest kagastem. Mhm. Okej. Dobrze, panie, sprawdzimy jeszcze tylko, czy pan nie masz wybitej szyby, aby na pewno. Koła pan masz, wszystko pan ma, światła pan masz. Masz pan coś ciekawego na wymianę. Worków ziemniaków pan nie chcesz? No szkoda.
Wacio Dainara.
No o nie, o nie, no. No po co pan żeś przyjeżdżał, jak pan wiesz, że jest coś nie tak? Witam.
Nego dajnara.
Perfekcyjna kontrola, fajnie. Akaristan. Artur Sokolow. Okej. tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt worek z nawozem dwa i cztery bagażu. Zgadza się. To też się zgadza. No cóż, panie, no chyba się nie mamy do czego doczepić.
Oprócz tego, że nie masz pan jednego lusterka. Do tego się możemy doczepić.
Szolek.
Witam. A drugiego lusterka też pan nie masz. Jedno światło masz pan wybite. No a tak poza tym witamy w Akaristanie z powrotem.
Akaristańska atlista.
Następny zapraszam. Perfekcyjna kontrola, jak miło.
Solek.
Świnia żyje. Ale ja już tu widzę niezgodność. Zagier pięćdziesiąt trzy. Czy to jest Zagier pięćdziesiąt trzy, to ja nie wiem. Muszę sobie zobaczyć, ja się zawsze mylę z tymi samochodami. Zagier pięćdziesiąt trzy. Nie, to nie wygląda. Czy to nie jest ten? No nie, to jest jakiś inny. Czy to jest ten Zagier pięćdziesiąt trzy? Nie, mi to wygląda na inny pojazd. Trochę na tego Azama, nie? No ale może i jest, dobra. Zostawmy to, że jest ten Zagier, nie? List przewozowy się zgadza, Kagastam jeszcze tylko sobie zobaczymy. Okej. Numery się zgadzają. Zdjęcie pana też się zgadza. Czątka, no dobrze. Nie mamy się do czego innego tutaj widzę doczepić. Okej. No fałszywek to on nie ma. Światełka jakieś wybite, coś ten tego? Lusterek nie ma, szybka. Nie no, wszystko jest.
Dawaj pan te worki ziemniaków. A teraz pan jedź.
Barasto, Sipka!
Zapraszam. Witam.
Atajcie.
A typ pojazdu był jednak zły. Widzicie, drodzy państwo, jednak coś mi tutaj... Kazimir. Kowal. Chodź. Akaristan. Żywy dowód rejestracyjny. No o tym akurat tutaj nie ma nic napisane. Żebyś pan był przemytnikiem, ale muszę to sprawdzić, nie? E W G osiem cztery dziewięć jeden H J. Varilla cztery na cztery to jest to. Aga pojazdu się zgadza. Szczątki pan mi tylko jeszcze pokaż, tego Akaristan zgadza się, numerki się zgadzają. Data ważności też się zgadza, zdjęcie. No raczej nie. Dobra panie, jeszcze teraz pan mi tu roboty narobił, nie? Tankowana karoseria jeden. Brak lusterek jeden. No nie, to ta Varilla cztery na cztery. Jak ona wygląda? No właśnie, dach ma jeszcze, nie? To jest na pewno to? No nie, panie, no nie wiem, no mi tu więcej czegoś brakuje. Jeszcze więcej mi tutaj czegoś brakuje. No i jeszcze światła pan nie masz. Okej. Do widzenia.
Damala.
Dlaczego? Bo jesteś za mała, tak? Tak jak żeś chłopie to powiedział, za mała.
Witamy. Aha, za dużo jednak wpisałem. Czy jednak bez dachu może być? O matko, znowuż te zwierzęta. A nie, ja za, za, zanim w ogóle się wezmę za ten dokument, nie? No dziwo, wszystkie żyją, no. Chciałeś pan niczego przemycić w tych zwierzętach. Erik Maraton, Gagastan. Eee, to się zgadza, to się zgadza. Erik Muraton. To się zgadza, krowa, koza się zgadza. Numer rejestracyjny tu nie mamy. No. To się zgadza, waga pojazdu. No. Eee, a było tak pięknie. Dobra, to trzeba sprawdzić. Ilich pięćdziesiąt siedem to by było. Zdjęcie jest dobre. Pieczątka dobra. No ja tu mogę więcej panu powiedzieć. Zderzaka pan nie masz jednego z przodu. Tyle mogę powiedzieć. Idziemy zobaczyć jeszcze dalej. Światło masz pan jedno wybite. Też nie ma, dobra. Tutaj lustereczko jest, o szyby nie masz pan dwóch. To wszystko, do widzenia.
Wać oddaj miara.
To za dzień dobry. Dzień jest dobry. Witamy, zapraszam kolejnego śmiałka na kontrolę.
Szole. Ilio sabik sagaszta?
Dobrze, tam było konieczne. Alibozer, Alibozer, Alibozer. Zenit, może i by było, nyk. Okej, tysiąc dwieście pięćdziesiąt.
Siedem bagaży i dwa kurczaki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I dwa kurczaki. Dobrze, panie, czy to na pewno jest Zenit? Musimy sobie zobaczyć. Tak, na pewno jest to Zenit. I jeszcze musimy sobie zobaczyć Albarak. Okej. No cóż, no nie mamy się tutaj do czego doczepić. Proszę pana, nie mamy się do czego doczepić. Oprócz tego, że nie masz pan zderzaka, to już mogę powiedzieć. Szyby pan nie masz. Kolejnego zderzaka pan nie masz. Tak poza tym to chyba wszystko jest. Zapraszam.
Alarachlo.
Kolejny proszę. Aha, miał dwie wybite szyby. No szkoda, że za coś takiego od razu dostajemy mniej punktów, nie? Cewahir Sultunow. Okej. No i żeś pan sobie...
Akro nurmajesz menotrzak.
No i żeś pan sobie tutaj w tym momencie pogrzebał plany.
Sprawdźmy. No jak już tutaj tak sobie zaznaczamy, to możemy tak zaznaczyć. Okej, no tu by się wydawało na razie wszystko w porządku.
Arosko wariszu.
Tak ładnie się szykowało. Numer rejestracyjny jest zły, to już mogę na pewno powiedzieć. To jest zawed? No możliwe, że takim jest. Ta. Masa pojazdu jest zła. No nie, bo masz pan trzy worki kawy, to ja nic tu nie chcę mówić.
Nuracho, lecz tawaju.
A masz pan trzy worki kawy, a powinny być cztery. No dobrze. Po dokumentów pieczątka chyba. Nie wiem, kliknąłem poza ekran R K I. Tak jest dobra. No co ja mogę panu jeszcze tutaj powiedzieć? No, kółka pan masz, szybę pan tu masz. Świecimy takim światłem. Tak pan masz, światła pan masz. Zerka pan masz, okej. Papier toaletowy za czterdzieści? No nie, no raczej trochę za drogo. Wszystko, do widzenia. Więcej błędów nie szło chyba popełnić.
Ataju, wiem rapowy.
Następny zapraszam. Trzymał się pan, super. Mu. Jedna krowa, Gurgen Awak. To się zgadza, numer się zgadza, daty ważności się zgadzają. Zagier pięćdziesiąt trzy to też by się zgadzało. No i siedem. Okej. Też się zgadza, krowa jest. Where? Kiedy oni takie mają? Od zawsze. <laughs> Cóż panie, no ja tu nie widzę nic takiego, że mógł pana przetrzymać.
Tak tylko obejdę na szybciutko, nie? Jeśli żadnej kontrabandy, żadnych więźniów, ja nie wiem. Na handel pan przyjechał i nie chcesz pan ze mną handlować? Zapraszam.
Akaristańska. Atlishta.
Wszystko na dzisiaj.
Snego dajlali.
Koniec pracy, no i super. Budynki, kwatery by wypadało. To aż cztery siedemset. Czyli jeszcze trochę czasu musi minąć. A my w takim wypadku idziemy sobie spać. Bo czemu by nie? Dobrze, ale dalsze nasze losy zobaczycie, drodzy Państwo, już w kolejnym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie, cześć, pa pa!